Chryste.
Usiądźcie, kochani. Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, trochę inaczej niż jeszcze 2 lata temu przeżywamy tę dzisiejszą uroczystość. Wtedy msza jest bez kazania, dlatego że później wychodzimy w trasę do 4 ołtarzy. Przy każdym jest kazanie krótkie, wypowiedziane do tej Ewangelii, która jest przewidziana przy tym konkretnym ołtarzu. Dzisiaj będzie trochę inaczej ze względu na te czasy, jakie mamy. Kazanie jest teraz. Po mszy świętej wyjdziemy w procesji z tego kościoła, udamy się wokół kościoła. Tutaj na południowej ścianie jest przygotowane miejsce, gdzie będzie ołtarz i tak 4 razy będziemy szli, za każdym razem zachodząc, asysta będzie zachodziła z księdzem, który będzie niósł Najświętszy Sakrament i tam będzie po kolei będą te konkretne kolejne ołtarze, ale już wtedy bez kazania. To kazanie, to słowo jest przekazywane teraz. Tam będziemy się modlić, wychodząc z kościoła, znajdziemy sobie miejsce, będzie nagłośnienie, także to wszystko będzie słyszalne, ale to będzie dopiero później. Teraz spróbujmy zwrócić się tutaj w stronę ołtarza i przyjrzeć się temu, co tutaj za chwilę będzie się działo. Bo to są, kochani, najważniejsze wydarzenia. Dzisiejsza uroczystość w sposób szczególny jest związana ze świętowaniem Wielkiej Nocy, bo Boże Ciało nie ma jakiejś daty konkretnej w kalendarzu, że tego i tego dnia czerwca będziemy to święto przeżywać. Ale wypada ona w zależności od tego, kiedy wypada Wielkanoc. Dlatego, że okres wielkanocny kończy się niedzielą zesłania Ducha Świętego, tydzień później mamy niedzielę Trójcy Przenajświętszej i czwartek po właśnie niedzieli Trójcy Przenajświętszej jest uroczystością Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Dlaczego to dzisiejsze święto jest takie ważne? I nie chodzi już o tradycję, nie chodzi o to, że to jest dzień wolny od pracy, od lat zawsze tak było, że wychodziliśmy razem całą rodziną i udawaliśmy się w procesji do 4 ołtarzy. Ale trzeba skupić się właśnie w kontekście samej Wielkiej Nocy i tego, co Pan Bóg dla nas uczynił i co się dzieje dalej. Bo zobaczcie, zakończył się okres wielkanocny, ale my dalej idziemy w stronę nieba i korzystamy z tego, co Jezus nam wysłużył przez te święte misteria, które kilka właściwie prawie 10 tygodni temu żeśmy przeżywali. To jest, kochani, bardzo ważne.
Najświętsze ciało i krew Pańska, te dwie postacie eucharystyczne, które bardzo często gdzieś w naszej mentalności może już tracą na znaczeniu. A to jest błąd. I to jest, może można powiedzieć inaczej, to jest działanie złego ducha, który właśnie to ma na celu. Dlaczego? Dlatego, że kiedy my przestajemy wierzyć w żywą obecność Jezusa pod postaciami chleba i wina, kiedy my rzadziej zaczynamy przyjmować ten pokarm dający życie, to brakuje nam sił, aby się przed złym duchem bronić. I zły duch dobrze o tym wie. Dlatego atakuje właśnie Eucharystię, a pośrednio kapłanów, którzy tę Eucharystię sprawują. Wiadomo, nikt nie jest bez winy, nie ma ludzi niewinnych, nie ma ludzi bez grzechu. Kapłan też nie jest człowiekiem bez grzechu. Tacy jesteśmy wszyscy. Idziemy na tym samym wózku. Mamy okazję kiedyś wejść do nieba i to niebo już właściwie możemy tego nieba pomału doświadczać tu i teraz. Ale czy my tego chcemy? Czy my jesteśmy tego świadomi, że chociaż jesteśmy słabi, że chociaż jesteśmy grzeszni, to jednak Bóg nas wzmacnia. Gdzieś się tak utarło od wielu, wielu, wielu pokoleń, że bardzo często do Komunii Świętej ludzie przystępują tylko na święta. Przed Bożym Narodzeniem, przed Wielkanocą, kolejki ustawiają się do konfesjonałów, aby oczyścić się z grzechu, wyspowiadać. I potem człowiek przyjmie raz na święta komunię, być może dwa, czasami trochę więcej, ale później gdzieś znowu zapomina o tym, no nawet do kościoła przyjdzie, ale postoi, posłucha, wyjdzie i tak naprawdę nic się nie dzieje. Tymczasem, zobaczcie, Pan Jezus celowo daje nam siebie na pokarm, abyśmy nie ustali w drodze. Kiedy po 40 dniach po zmartwychwstaniu Pan Jezus wraca do Ojca, w Ewangelii Mateusza jest napisane są takie słowa, że Pan Jezus na końcu Ewangelii mówi: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ja nie zostawiam was sierotami. Jestem tu z wami. Możecie do mnie przyjść, tak jak przychodzili ci ludzie 2000 lat temu i my możemy do Jezusa przychodzić i On jest żywy i prawdziwy pod postacią chleba i wina. To nie jest żaden symbol. To jest konkretna obecność, realna obecność. To jest właśnie ten największy cud, jakiego doświadczamy każdego dnia i ważne, żeby nam nigdy nie spowszedniał. Bo jeżeli nam ten cud spowszednieje, jeżeli przestaniemy tu przychodzić, jeżeli przestaniemy się zachwycać Jezusem, który zrobił dla nas to, co zrobił, czego sami w życiu byśmy nie byli w stanie uczynić.
Jeżeli to gdzieś nam spowszednieje, gdzieś to zostanie, zepchniemy na dalszy plan, to my na tym stracimy. Kochani, to my na tym zawsze tracimy, kiedy tu nie przychodzimy. Komunia Święta nie ma być taką formą nagrody za dobre życie. To nie o to chodzi. Żebym ja musiał się zmienić, pokazać Panu Bogu, jaki to ja jestem wspaniały, żebym mógł przyjść do tej komunii, przyjąć, przystąpić, tak jak żeby mi Pan Jezus pogłaskał, o jaki Ty dobry jesteś. Jeżeli chcę się zmienić, to ja muszę tu przyjść i karmić się tym pokarmem. Inaczej nie będę miał siły o niebo zawalczyć. Zobaczcie, kochani, dzisiaj usłyszeliśmy Ewangelii właśnie opis tej ostatniej wieczerzy, na której Jezus ustanawia ten sakrament. To jest bardzo ważne. Kiedy to się dzieje? Dzieje się w czasie świętowania Paschy. Czym jest Pascha? Pascha to jest przejście z niewoli do życia, z niewoli egipskiej do wolności. Do wolności. Pamiętamy plagi egipskie, pamiętamy ostatnią z tych plag, czyli śmierć pierworodnych. Ale u Izraelitów nikt nie ucierpiał. Dlaczego? Bo Pan Bóg nakazał im postarać się o baranka. I tego baranka mieli strzec. W odpowiedniej porze, 14 dnia miesiąca Nisan, mieli go o zmierzchu zabić i krwią baranka skropić progi od drzwi swoich domów. A samo mięso baranka mieli spożyć z gorzkimi ziołami. I do tego mieli używać niekwaszonego chleba, takiego, który się nieraz robi na prędce w drodze. My dzisiaj jesteśmy niezwyczajni tego, bo my właściwie chcemy chleb, to idziemy do sklepu. Czasami niektóre gospodynie w domu mają zakwas i same pieką chleb, ale zasadniczo nikt się tym nie przejmuje, to jest jakiś zupełnie inny świat. Natomiast tam, jeżeli był czas, jeżeli się gdzieś tam ktoś obozem rozłożył, tak jak Izraelici, którzy przez 40 lat później szli przez pustynię, czy w ogóle ci wszystkie narody takie nomadów, jak wiedzieli, że parę dni pobędą na miejscu, no to można było przygotować zakwas, można było przygotować ciasto, to ciasto ładnie wyrosło, wtedy dopiero z tego ciasta pieczono chleb. Natomiast kiedy nie było czasu, to było po prostu zmieszanie wody z mąką i takie podpłomyki były robione, tak zwana maca. I taki właśnie chleb był używany w czasie tego święta Paschy. Izraelici mieli to święto obchodzić co roku, to było najważniejsze święto. I wręcz była cała tradycja, cała liturgia tego święta, które wymagało właśnie też między innymi takiego chleba, ale też i wznoszenia kielicha wina. Były takie trzy kielichy. I dlatego Pan Jezus posługuje się tymi podstawowymi darami, które daje nam ziemia jako pokarm. Chleb i wino.
My dzisiaj trochę inaczej na to patrzymy, ale pamiętajcie, wtedy nie było wody w butelkach mineralnej, elegancko gazowana, niegazowana, nawet w kranach kranów nie było. Ta woda, która była, była jaka była. To dzisiaj pojedźcie sobie tam i napijcie się wody takiej z kranu, czy z rzeki, czy ze studni, no to zobaczycie, o co chodzi. To nie przejdzie przez człowieka normalnie. Dlatego nie pito zwykłej wody, tylko wodę mieszaną właśnie z winem. Stąd w czasie mszy świętej taki obrzęd również jest. To były podstawowe jedzenie, najprostsze. I Pan Jezus, żeby nas nie straszyć, żeby nam w jakiś sposób czegoś nie wiadomo czego nie działać, właśnie wziął ten chleb zwykły, ten niekwaszony, połamał, dawał swoim uczniom, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Potem wziął ten kielich, dał im się napić i mówi, bierzcie, pijcie, to jest krew moja. To nie jest symbol, to jest krew moja, to jest ciało moje. I zobaczcie, kiedy po zmartwychwstaniu uczniowie idący do Emaus spotykają Jezusa w drodze, nawet nie wiedzą, że to jest On. On z nimi idzie, z nimi rozmawia. Dopiero wtedy, kiedy zaprosili go na wieczerzę, wziął chleb, połamał go i dawał, mówiąc, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Wtedy go poznali. Wtedy otworzyły się im oczy. I właśnie dlatego, jeżeli my będziemy przychodzić do Jezusa, będziemy karmić się Jego ciałem, będziemy dbać o to, żeby zawsze w naszym sercu był, wtedy będziemy mieli siłę zawalczyć o niebo. Wtedy będziemy potrafili patrzeć na siebie i widzieć w swoich najbliższych swój skarb. Wtedy ta miłość, której źródłem jest Bóg, którą tą siłą miłości dzieli się z nami, sprawia, że my zaczynamy być lepsi. To jest nawrócenie. Zmienia się nasza mentalność, zmienia się nasz sposób patrzenia, sposób wartościowania, zmienia się nasze życie. Nie czekamy, że ktoś się zmieni, to my się zmieniamy. A jak my się zmieniamy, to świat staje się lepszy. To jest, kochani, przepis na to, co możemy zrobić w tych trudnych czasach. Dlatego, kochani, dziękując Panu Bogu za ten wielki dar, jakim jest Eucharystia, chcemy dzisiaj właśnie też wyjść w procesji, aby przypomnieć tym, którzy może już dawno tutaj do kościoła nie przychodzili, że jest ktoś, kto ich kocha, tak jak my nas kocha, my to wiemy i dlatego wychodzimy z tym Jezusem, tym samym pokazać innym, że i oni, jeżeli do Niego przyjdą, znajdą pomoc. To jest nasze świadectwo wiary. O to w tym wszystkim chodzi.
Aby Jezus też spojrzał na nas, do którego, bo przychodzi do nas, zaprasza nas do tego, żebyśmy otworzyli swoje serce, wychodzi do nas. Nie czeka tylko, ale wychodzi wręcz do nas. To się dzieje, można powiedzieć, raz w roku, bo Pan Bóg nigdy się nam nie narzuca, nigdy nas do niczego nie zmusza, nigdy z butami w nasze życie nie wchodzi. Przychodzi wtedy, kiedy my tego chcemy, ale o sobie przypomina, żeśmy nie zapomnieli, że On jest i może pomóc, ale że my musimy tego chcieć. I nie ma lepszej pomocy niż to, kiedy przyjdziemy do Niego, aby się nakarmić Jego ciałem, Jego krwią. Bo tylko wtedy będziemy mieli życie w sobie. Tylko wtedy, tak jak Jezus mówi o sobie, ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami, ta latorośl sama z siebie nie wyda owocu. Musi trwać w winnym krzewie, musi czerpać soki z niego. I tak samo i my, jeżeli nie będziemy trwali w Jezusie, nie będziemy mieli życia w sobie. Ciągle będziemy skupieni tylko i wyłącznie na sobie, będziemy myśleć o sobie, ciągle będziemy niezadowoleni, ciągle będziemy mieć jakieś pretensje, problemy, ciągle będziemy się innych czepiać, że to oni są winni i się nic nie zmieni. Ale kiedy otwieramy serce i pozwolimy Panu Bogu działać, kiedy nasza dusza ma siłę o to niebo zawalczyć, bo jest karmiona Eucharystią, tym chlebem, prawdziwym chlebem z nieba, wtedy nasza mentalność się zmienia i zaczynamy widzieć świat tak, jak patrzy Bóg. I patrzeć na siebie zaczynamy tak, jak On na nas patrzy, miłością. I zaczynamy sobie nawzajem służyć, zaczynamy się sobą cieszyć, zaczynamy sobie pomagać i wspólnie pielgrzymować tą drogą, która ma swój finał mieć w niebie. Wszystko zależy od nas. Pan Bóg dał nam wszystko, co tylko mógł. Więcej już nic nie jest w stanie uczynić, bo zostaje tylko jeszcze nasza chęć i nasza odpowiedź, czy my chcemy ten dar, który nam dał, przyjąć. Dar, którym jest życie wieczne w Jego Królestwie. Bo to ziemskie życie, czy tego chcemy, czy nie, ono się skończy. To jest tylko krótka chwila i od wieczności dzieli nas tylko czas. Warto go więc dobrze wykorzystać, aby odziedziczyć to, co Bóg dla nas przygotował. Życie w wiecznej szczęśliwości w niebie, bo tam jest nasze dziedzictwo, tam jest nasza ojczyzna i tam wszyscy zdążamy. Dlatego przychodźmy do Jezusa, aby szukać w Nim sił, bo żeby tam dotrzeć, trzeba się wykazać, trzeba się zaprzeć samego siebie codziennie, przestać skupiać się na sobie, brać swój krzyż i iść za Jezusem. Żeby nam sił nie zabrakło, Jezus karmi nas swoim ciałem. Korzystajmy więc z tego daru, a na pewno kiedyś będziemy się cieszyć radością bez końca w domu Ojca w niebie. Amen.